Ta turbina, która jest tutaj za mną, to ponad 100 lat ma. No w końcu mam ładną pogodę, przestało padać. Jestem w tej chwili na tamie. Jest cisza, spokój, przestało też wiać i widzę, że na niebie robi się w końcu ładnie. Cały dzień dzisiaj nagrywałem i cały dzień padało. No ale w końcu jest ładnie. Widzicie tamtą stację? Tam po tamtej stronie? Tam właśnie dojeżdżał jeszcze 10 lat temu, dojeżdżała ciuchcia. Pomiędzy tym okresem też jeździła, ale to już sporadycznie, tak okazjonalnie. A to jest jedyna chyba tutaj stacja, do której jeszcze warto pójść, na której byłem, która ma ponad 100 lat. Tak dawniej wyglądały stacje kolejowe. To jest niesamowite, że to się wszystko zachowało. Pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa. Słyszałem też taką historię, że tutaj mieli wysadzić naziści tamę. Jednak jeden z SS-manów, taka chodzi tutaj legenda, plotka, nie wiem, czy to jest prawda, czy też po prostu takie lokalne bla bla, ale jeden z nazistów stwierdził, że skoro będą później to raz jeszcze budować, to po co to wysadzać? No i w ten sposób tama przetrwała obie wojny. A na górce tutaj był kiedyś hotel, do którego się przyjeżdżało. Niemcy tutaj odkryli na tych terenach, że jest zarąbisty mikroklimat i że to pomaga zdrowiu. Niestety teraz niszczeje, nic więcej tam nie ma prócz zgliszczy. A hotel się spalił. Taka informacja jest w internecie. Czy się spalił, to raczej wątpię, bo po zdjęciach, które widzę w necie, to raczej nic z ogniem nie ma wspólnego. Chyba że dawno, dawno, dawno temu. Wysokość muru zapory wynosi 62 metry. Długość korony na górze 290 metrów. Inwestycja kosztowała na tamte czasy 8,5 miliona marek, z czego na zakup gruntów wydano 2,5 miliona. Po lewej stronie zapory zbudowano wolny przepływ z boczną kaskadą. Ostatnio, to jest w 97 roku, no to czyli no tak, no nie wczoraj, nastąpiło dwukrotne niekontrolowane przelanie mas wody przez boczną kaskadę, a są takie dwie.
Pod zaporą znajduje się, wiadomo, elektrownia wodna. To takie suche info. No to powiem wam, że teraz właśnie schodzę na sam dół elektrowni wodnej, ale tu wszędzie widzę, że są napisy, że nie wolno tędy schodzić. W sensie, że to jest teren elektrowni, osobom obcym wstęp wzbroniony, ale podejrzewam, że to są stare napisy, bo z góry nie było widać w ogóle, że to jest ogrodzone. To nie ma żadnego ogrodzenia tam na dole. Więc pewnie to jest jakieś stare. No zobaczymy, najwyżej dostanę opiernicz. No liczę, że nie. No tak wiecie, nie chcę robić tutaj żadnej popyliny, ale... Dobra. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, prawda? No to schodzę. Nie widzę żadnych tam jakichś ogrodzeń albo coś teges. Na sam dół elektrowni schodzę w tej chwili. Wow. Można się tu pozabijać. A zobaczcie, jakie są wejścia do murów tej elektrowni. Niesamowite. Chciałbym tam wejść ze schodem. Kto wie, może się uda. Tutaj jest jedno na dole, a drugie tam jest. A w tej chwili schodzę krętą ścieżką tam, gdzie są turbiny. Zobaczymy. Jeśli się uda, to super. A jak się nie uda, to no trudno, prawda? No ale jak nie spróbuję, to się nie dowie. Aha, pod samą teraz tą zaporą jestem. Wyobraźcie sobie, że za tym gigantycznym, no jakby nie było tym murem, co nie? Czyli tą tamą, tą zaporą taką gigantyczną, jest tyle wody, że jakby ona tak zrobiła pstryk, to po prostu ja pierdzielę, jaki to żywioł. To po prostu idzie. Ściana. O rany. Niesamowite. Pod samą zaporą to dopiero robi efekt. To dopiero wtedy widać.
Jakie to jest olbrzymie. Słuchajcie, właśnie jestem pod zaporą i zapytałem się, jaka jest różnica między tamą a zaporą. Tutaj jednego z pracowników. No i powiedział tak. Tamę budują bobry, zaporę stawiają ludzie. A tak, słuchajcie, wyglądają stuletnie maszyny, które tutaj pracowały do 2012 roku. I jeszcze w 2012 roku dawały radę. Wielkie to jest, co nie? Wyobraźcie sobie, że to jest kręcone wszystko przez... Ojejku, tu jest, słuchajcie, jeszcze ten napis 1911 rok jako rok produkcji tejże maszyny. Super. Mega, ekstra. No i właśnie, w 2012 roku było uroczyste obchodzenie stulecia zapory w Pilchowicach, ale jedno małe sprostowanie. We wszystkich jakichś miejscach, w których czytałem informacje, żeby wam to jakoś przekazać, było napisane, że jest to zapora kamienna. Otóż nie tak do końca, bo dowiedziałem się, że to, co jest na zaporze za mną, to jest okładzina granitowa, a w środku jest beton. I ten beton jest pomieszany z większymi głazami, które były wydobywane tutaj z pobliskich kamieniołomów. Więc to nie jest tak do końca, że ona jest z kamienia, tak jak sobie to można wyobrazić, że nie wiem, kamień na kamieniu, a pomiędzy mamy wylewany beton, bo tak też spotkałem się z taką informacją. Otóż nie. To jest beton, który jest robiony na pół, na takich łukach, ale to nie są zbrojenia. Te łuki były robione, co prawda z jakiegoś tam żelastwa, ale to nie są zbrojenia tak jak dzisiaj się robi. To, co widzimy po tej stronie, to jest, żeby było ładnie, ale też i ma to drugą funkcję. Gdy cała zapora, no bo ona bądź co bądź pracuje z wodą, gdzieś tam ta woda do niej też i wsiąka, a beton przez to robi się taki byle jaki, to żeby przy mrozie nie strzeliło to wszystko, to jest właśnie pomiędzy ten kamień, a po drugiej stronie też jest wykorzystany granit do tego, żeby zapora nie strzeliła. I tak jak po tej stronie granit jest do samego spodu zapory, tak po drugiej stronie już nie. Po drugiej stronie jest do lustra wody, no tak plus minus do lustra wody. Ale maszyny gigantyczne, co? Rok budowy 1911. Jest. 375 obrotów na minutę. Wyobraźcie sobie taką moc. Rozumiecie? 375 obrotów na minutę, ale zobaczcie, jakie to jest wielkie. To jest po prostu gigantyczne. Olbrzym. A tutaj na tych szczotkach był generowany prąd. To, co widzicie za mną, to jest wielka, wielgachna turbina wodna, która pracowała tutaj przez ponad 100 lat. Potem została ona zdemontowana i teraz można ją podziwiać, ogarniać można, jaka to była moc w nią pchana, żeby ta turbina, ale zresztą posłuchajcie, ona pracowała przez ponad 100 lat. Przez ponad 100 lat. W 2012 roku minęło właśnie 100, a później ją zdemontowano, założono inne turbiny, wydajniejsze, ale do tego wchodziła gigant woda i ta woda dawała po prostu radę, ona się kręciła, te turbiny w środku kręciły się 375 obrotów na minutę, co po prostu, no pomyślcie sobie, 375 razy coś zakręcić i zmieścić się w jednej minucie. Ale wiecie co? Wejdziemy do środka. A co? O, zobaczmy, jak to wyglądało w środku. Otóż to. A no tak wyglądało. To jest wnętrze turbiny, gdzie woda, która wchodziła przez tymi bokami, o tym, pchała się na górę. W górze była jeszcze bardziej troszkę ściskana i wlewała się tutaj. Nie, chwila, moment, stop. Odwrotnie. To tu tą gardzielą wchodziła, rozpędzała tę turbinę, a tamtędy wychodziła. A, dobra, okej. Już teraz zrozumiałem i ja. Ale tak czy owak, spójrzcie jakie, no to są te łopaty, które pracowały Ponad 100 lat, żeby dawać prąd i to się kręciło bezawaryjnie. 100 ponad lat. Wyobrażacie sobie kupić jakąś albo, nie wiem, jakąś rzecz mieć, która pracuje przez 100 lat bez przerwy? Hmm? Kosmiczna technologia XIX wieku. Niesamowite. To jest po prostu niesamowite. Super. Powiem wam, że jak się jest dopiero w środku tej turbiny, to dopiero wtedy widać ogrom widać, tak? Jak to wszystko musiało funkcjonować tutaj, jak to się musiało kręcić, jaki przy tym musiał być hałas, no bo woda i w ogóle. Ciekawy jestem, jakie tu ma łożyska w środku. Ale no po prostu potęga, potęga. Spróbuję postawić gdzieś kamerę. Widzieć wam resztę. Ta turbina, która jest tutaj za mną, to ponad 100 lat ma. Dawała radę bezawaryjnie przez ponad 100 lat. Elektrownia wodna Pilchowice, turbozespół numer 6. I widzicie, tutaj jeszcze na zdjęciach jest pokazane, że one no jeszcze pracowały, tak? Także to nie jest coś, co jest wyjęte, wiecie, jak jakieś coś średniowiecznego i teraz o, nie wiem, tak sobie stoi, a resztę trzeba sobie, legendę trzeba sobie wymyślić. No nie. Ale to już są nowe rzeczy, bo to jest 1000, chociaż ta jest stara, bo ta jest 1911. Natomiast silnik jest z 63 roku. Zobaczcie. Jeszcze zegar taki wskazówkowy, no super. I tutaj tworzyła się, tutaj tworzył się prąd. Jakie koła zamachowe, super. Wszędzie jeszcze jakieś kable. Jezu, i że to dawało radę. Przez 100 lat. Przez bite 100 lat. Wyobraźcie sobie, że przez 100 lat to śmigało. A do samej elektrowni również można wejść przez tamte wejścia. No niestety nie udało mi się.
Powiem wam, że naprawdę robi wrażenie. Przed chwilą rozmawiałem tutaj z pracownikiem, powiedział, że gdy Niemcy obliczyli 1000 metrów sześciennych na sekundę, od razu postanowili, że tu zrobią zaporę, no bo taką wodę to trzeba ujarzmić. Natomiast oni mieli tylko raz taką akcję, że było 650 metrów sześciennych na sekundę, na sekundę. I tylko raz woda doszła do korony na samą górę. To już zostało zdementowane właśnie przed chwileczką. No bo wszędzie, gdzie czytałem, że ta woda się przelewała, nie przelewała i tak dalej, i tak dalej. No nie, nie przelewała się. Ani razu się nie przelała, natomiast była puszczona bokiem. Bokiem to znaczy była puszczona przez... Była puszczona taką specjalną, takim otworem specjalnym i ona się wylewała na ulicę, a po drugiej stronie na takie stopnie, które są po tamtej stronie. Te stopnie, z tego co ja czytałem, powstały czystym przypadkiem, bo któregoś razu była po prostu taka gigantyczna ulewa, że no po prostu zrobiła się, no, obok woda poszła. Ale jak poszła obok, to już potem jak woda zeszła na tyle, że można było cokolwiek zrobić, to postanowiono, że zrobią właśnie te schody. Ja teraz jestem pod samą zaporą, jak widzicie, to jest potęga. Nie wiem, to pewnie nie odniesie, nie będziecie mieli tutaj takiej jakiejś skali, jak to wygląda, ale uwierzcie mi na słowo, że to jest po prostu mega wielkie. Olbrzym. A woda wypływa tutaj. Z dołu. Zobaczcie, jaki to żywioł. Wiry się od razu tworzą.
I pomału, słuchajcie, kończę tę wyprawę. Tym razem w okolicach Jeleniej Góry, Pilchowice i największa zapora kamienna w Polsce. Było super. Widać, pogoda się w końcu poprawiła. No ale jest wieczór, więc dla kamery to tak trochę kiepsko. Ale mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że doceniacie to, co zrobiłem dla Was. Poprzez łapkę w górę, na co bardzo liczę, na komentarze, one również bardzo pomagają, motywują niesamowicie do działania, do dalszego szukania ciekawych miejsc, by Wam je przedstawić w sposób, powiedziałbym, nietuzinkowy, ale to wiecie, no, ja o sobie to mogę mówić bla, bla, bla. Tak naprawdę wszystko, co robię do tej pory, robię dlatego, że lubię. I mam nadzieję, że Tobie też się podobało i dasz mi tę łapkę w górę. Zrobisz też subskrypcję, bo wiem, że bardzo wielu z Was ogląda mój kanał, natomiast jakoś tak leniwie podchodzi do robienia subów. A subskrypcje, bądź co bądź, nie tylko są dla mnie, tylko są również, albo przede wszystkim dla YouTube'a. To YouTube później bierze ten film i wrzuca go piętro wyżej, żeby można było go obejrzeć przez o wiele większe grono odbiorców. No bo dlaczego mamy tylko my oglądać w takim małym gronie, jak mogą obejrzeć go również inni? A do tego są właśnie suby potrzebne i lajki. Także ja liczę na Was, tak jak Wy liczycie na mnie, tak ja na Was. I co, do zobaczenia na kolejnej wyprawie? Nie no, aż taki to nie będę. Ależ oczywiście, że tak. Do zobaczenia, słuchajcie. Wyprawy Kojota to dopiero się zaczyna.